Ach, kolejny dzień. Dzisiaj robię napad na bank. To jest mój odcinek. Nagrywam to, więc dobra. Ja sobie teraz muszę napaść na ten bank. Cześć, Franek. Cześć, sobie Franek, byliśmy na imprezie, jesteśmy na imprezie. Właśnie tutaj mam sześćdziesiąt cztery podatki, mandaty, kurde, które muszę zapłacić, a ja nie mam pieniędzy. Jedyne moje pieniądze to są te właśnie cztery stawki złota. Ale to nie jest dużo. Więc dobra. Jest ten nielegalny, tutaj jest nielegalna Coca-Cola. To jest nielegalna Coca-Cola dietetyczna. Wiem, że to będzie dietetyk. Nie ma niczego urazić, to jest tylko dla zabawy, więc nie dla zabawy. Wymyślam po prostu. To jest nielegalna Coca-Cola w Niemczech i jest, wiecie, wiecie, wiecie. Tutaj jest P S cztery, P S dziewięć, nielegalna P S dziewięć wersja. Ja sobie pogram trochę, James Joystick i gramy sobie. Dobra, dobra. Dawaj, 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 jesteś pro. Uuu, wygrana, victory. No, no, no. Dobra, wezmę sobie jabłko i idziemy sobie. W sumie nie muszę brać jabłka. Idziemy na dwór coś okraść. Hmm. Tutaj jest altanka. Hmm, tutaj są pieniążki dla mnie, przygotował już mnie zapłacić. Ale za dużo ich tu nie dał. Sąsiad. A dziewięćdziesiąt, dawaj. Cześć sąsiad, cześć, cześć. Um, e, wiesz co, na ogrodzie widziałam, że coś jest promocja w ogóle. Możesz kupić kota za trzy pięćdziesiąt. Dobra, dobra. Spokojnie. No dobra, dobra, jest właśnie promocja. Zabiję cię! O, o, bije mnie, bije mnie, bije mnie. Sąsiad, byliśmy przyjaciółmi. Nie mam pieniędzy na mandaty. Nie mam pieniędzy na mandaty. Muszę cię załatwić. Bo... Dobra. Zamknę lepiej, żeby nie było. Dobra, o, ale hajsu. Ile hajsu tu daje? Bo to ja już spłaciłem tak prawie, ale potrafiłem, nie wiem. Ile to jest, kurde, tych pieniędzy. O, tego nie bierzemy. Tego nie bierzemy, dobra. Tutaj jest właśnie bank. Drop the bank. To będzie nasza, nasz cel. Okej, bank, wchodzimy. To jest właśnie ten rysunek. To jest safe. Więc ja sobie idę odłożyć te wszystkie rzeczy do skrzyneczki. W ogóle whisky miał. Whisky jest naprawdę fajnym, fajnym, fajną rzeczą. Cześć! Idę do swojego strony. Okej, okej, ja będę pilnować, czy ktoś nie patrzy. Okej. Nie patrzy, możesz iść. Dobra. Chowamy tutaj wszystkie moje pieniążki, pieniążki. Jakby mnie złapali, to wiecie.
Wiecie, jak to jest? Muszę wziąć potrzebne rzeczy. Biorę zbroję, biorę amunicję do A K czterdzieści siedem. Biorę tutaj T N T, biorę... Biorę to, biorę to. No i w sumie granat mam, dobra, dobra, dobra. Mam, jestem anonimusem, więc mam tutaj specjalnego skina. Więc dobra. Dobra, idę Stasiek. Idę Stasiek, trzymaj za mnie kciuki. Gdzie jesteś? Stasiek, gdzie poszłeś? O, trzymaj za mnie kciuki, okej. Tutaj schowałem jakby co, okej. Idę. Dobra. Tyn, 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 tajna akcja. Ty, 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 ty. O nie. Ty, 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 ty. Okej, wchodzimy. Ręce do góry! Muszę pierwsze wszystkich e, wyeliminować. Dobra, nie trafię już go. Cześć, świnka. Zaraz tu policja przyjedzie, mam tylko mało amunicji mam. Więc dobra, szybko musimy wszystko ogarnąć. Mam kilo, rzucę granata. Pyk, dobra, rzucam granat. I teraz ja mam oczywiście specjalny strój. Dobra, kupiemy bloki, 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 bloki. To fejkowe bloki, co? Proszę, żeby redstone nie był fejkowy. Bo muszę wziąć te właśnie rzeczy. O, chociaż redstone nie jest fejkiem. Dobra, idziemy tutaj i musimy to wykopać. To akurat szybko to wykopiemy. Tylko jedna bariera, słabo. Ile tu jest pieniędzy? Lol, ej, słabo już. Myślałem, że będzie więcej tych pieniążków. Weźmy sobie złote jabłko. Widzieliście, że jest napad. Dobra, zjadłem jabłka wszystkie. Bierzemy, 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 bierzemy. Tutaj. O kurde, bloki złote tutaj są dopiero. Okej, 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 okej. Jest spoko, jest spoko. Mm, zapalniczka. Okej, idziemy. I uciekamy.
Dobra, dobra, robimy ten napad, rozwalamy wszystko i uciekamy do domu! Aaaa! O kurcze. O kurde, dobra. Aaa, stój, policja! Szybko, szybko, szybko. Franek, jestem, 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 Franek. Idę chować się do sejfu. Idę tutaj, wchodzę, wchodzę, muszę szybko dać te pieniądze. Oni tutaj nie umiem wchodzić, więc ja naprawdę muszę tutaj szybko dawać te pieniądze, szybko dawać te pieniądze. Udało się. Uciekłem policji. Jest spoko, uciekłem policji. Mamy nasze diamenty, wszystko po prostu jest nasze, nasze, wszystko nasze. Mamy kraty jakby co, mamy kill. Bierzemy whisky. Moje whisky totalne. Pijemy. Pijemy. O, sukces! Sukces! Uuu, jest spoko. To jest mój domek. Ja sobie pogram. Mam tutaj pieniążków miliony. Mam tutaj wszystkiego po miliony. Weź się otwórz, odsuń się, Franek. Franek.
Ciszej.
Tu. Weź się odsuń. Musiałem skończyć. Wszystkie podatki idę teraz spłacić. Wszystkie podatki spłaciłem. Idę sobie teraz pograć na P S dziewięć. Pogram sobie na P S pięć dziewięć.